Miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do Niego, a On, usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi, a kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie, schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych, aż po ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Były pewne problemy z dźwiękiem, więc powtórzę te słowa, które wypowiedziałem na początku mszy świętej. Serdecznie dziękuję Wam wszystkim za, za obecność, za trwanie w tej duchowej łączności, za pośrednictwem internetu. Dziękujemy za Wasze telefony, es em esy, zdjęcia, gdzie widać było Waszą wiele rodzin wspólnie się modlących. I o to chodzi, by, by trwać w tej duchowej łączności. Miłość nie zna granic, modlitwa również nie zna granic. Mimo niedalekiej odległości między nami, parafianami, trwamy przy Chrystusie. Trwamy w komunii, czyli w jedności z Chrystusem. W dzisiejszej Ewangelii Jezus potępia grzech, ale nie potępia człowieka. Jezus nie usprawiedliwia cudzołóstwa, ale usprawiedliwia kobietę, która dopuściła się tego grzechu i daje jej drugą szansę. Mówi do niej: wstań i nie grzesz więcej. My również doświadczamy wiele razy w naszym życiu Bożego miłosierdzia, ilekroć przystępujemy do, do spowiedzi, ale również żal, który wzbudzamy w naszym sercu, oczyszcza nas. W chwili obecnej nie mamy możliwości wyspowiadania się, ale możemy wzbudzić w sobie żal i chęć spowiedzi w najbliższym czasie, kiedy już epidemia ustąpi, kiedy będziemy mogli spokojnie wyspowiadać się. Teraz powstańmy i Panu Bogu przedstawmy nasze prośby. Módlmy się za spowiedników, aby z cierpliwością i dobrocią przyjmowali każdego penitenta i pomagali mu odzyskać łaskę uświęcającą i podjąć skuteczną walkę z grzechami. Ciebie prosimy. Módlmy się za ekumeniczne dzieło, jakim jest jałmużna wielkopostna, aby serca chrześcijan były otwarte na potrzeby ludzi będących w trudnej sytuacji materialnej i społecznej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za osoby fałszywie oskarżone i skazane na karę więzienia, aby przywrócono im dobre imię i naprawiono wyrządzone krzywdy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za kobiety i mężczyzn zajmujących się nierządem, aby przypomnieli sobie prawdę, że ludzkie ciało jest świątynią Ducha Świętego i zerwali z grzeszną postawą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych z naszych rodzin, aby dzięki sprawowanej w ich intencji ofierze mszy świętej i naszym modlitwom mogli jak najszybciej wejść do chwały nieba, szczególnie świętej pamięci Janina i Jan Dukat, polecani w tej mszy świętej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, abyśmy unikali plotek, oszczerstw i obmowy i starali się zawsze żyć w prawdzie. Ciebie prosimy. Miłosierny Boże, który masz dla nas otwarte serce, przyjmij nasze prośby i udziel hojnie wspólnocie wierzących darów Twojej łaski przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. O Jezu, Jezu, ja proszę, sercem skruszonym i łzami, przebacz mi, rozgrzesz, zapomnij. Zmiłuj się, Jezu, nad nami. Tylko Ty, Panie, mnie potępionego, Sam obroniłeś od kamienowania. Co ja mam począć? Co ja mam począć? Idź, nie grzesz więcej. O Jezu, Jezu, ja proszę, sercem skruszonym i łzami, przebacz mi, rozgrzesz, zapomnij. Zmiłuj się, Jezu, nad nami.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, daj nam zgromadzonym na sprawowaniu eucharystycznej ofiary radośnie złożyć na Twoim ołtarzu serca oczyszczone przez pokutę, przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim wznosimy je do Pana.
W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Przez mękę Twojego Syna dałeś zbawienie całemu światu, który odtąd może wychwalać Twoją wielkość. Na krzyżu dokonał się sąd nad światem i zajaśniała potęga Chrystusa ukrzyżowanego. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, z radością wołając:
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Głosimy śmierć. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem polowym Józefem, biskupem Kazimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Janinie, Janie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
i I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od zła.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Przypomnę słowa księdza biskupa polowego. W tym nadzwyczajnym czasie zachęcam do komunii duchowej, która zgodnie z nauką Kościoła polega na przyjęciu niebiańskiego chleba w pragnieniu, żywą wiarą, odczuwając jego owoc i pożytek. W ten sposób można przyjąć duchowo komunię świętą, łącząc się ze sprawowaną Eucharystią za pośrednictwem mediów. Natomiast obowiązek sakramentalnego przyjęcia Komunii Świętej, zazwyczaj spełniany w okresie wielkanocnym, należy wypełnić po zakończeniu epidemii. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Witam Cię, witam, Przenajświętsze Ciało, któreś na krzyżu sromotnie wisiało. Za nasze winy, Synu jedyny, Ojca wiecznego, Boga prawego, męki te znosiłeś.
Daję Ci pokłon, Bogu prawdziwemu, w tym sakramencie dziwnie zakrytemu, żebrzem litości i Twej miłości, byś gniew swój srogi, o Jezu drogi, pohamować racz.
Módlmy się. Umocnieni łaską Najświętszego Sakramentu prosimy Cię, Boże, oczyść nas ze złych skłonności, abyśmy naśladując Chrystusa zdążali do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zapraszamy na jutrzejszą wieczorną Eucharystię, pewnie już bez kłopotów technicznych. Jeszcze się uczymy obsługi sprzętu, ale dziękujemy za, za Waszą obecność. Tu w czasie modlitwy nie ma, nie ma zakłóceń. Sygnał, który nadajemy do Pana Boga, jest najszybszy na świecie. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.